Cześć, dziś szybki przegląd nowości od 70mai. Jeżeli Ty też od wszystkich słyszysz, że powinieneś mieć wideorejestrator w samochodzie, albo niebezpieczna sytuacja na drodze zdaje się mówić, a nie mówiłam? Tyle, że Ty nie chcesz wydawać tysięcy pelenów, ani kupować chłamu za grosze. To uważam, że powinieneś zobaczyć, co do zaoferowania ma 70mai. Ten, nie wstydźmy się tego, chiński producent już od dawna oferuje bardzo dobre wideorejestratory za bardzo atrakcyjną i atrakcyjną cenę. Niech rekomendacją dla tej marki będzie to, że 70mai A810 używa sam właściciel firmy Hadron, czyli ja. Chyba nikt nie pamięta, że dali mi to w prezencie. No to teraz uważaj. Już za 289 zł możesz mieć wideorejestrator 70mai Cam3 z jednym obiektywem, ale z przetwornikiem Sony Starvis drugiej generacji IMX662. No i okej, nagrywa w rozdzielczości Full HD, ale ma opcję HDR, więc nagrania nocne mu nie straszne. Jest bardzo dyskretny, pobiera niewiele prądu, a na karcie pamięci pomieści godziny nagrań. Do tego wbudowane Wi-Fi, obsługa z aplikacji, tryb parkingowy i sterowanie głosowe. W komplecie znajdziesz dwie naklejki elektrostatyczne, instrukcję, szpatułka do podważania plastików, przewód zasilający, zapasowa naklejka i zasilacz, ale z jednym USB. Jeżeli uważasz, że sama kamera najazdu to za mało, to mam dla Ciebie następcę Lite'a i Lite'a 2, czyli A200. Mały, dyskretny wideorejestrator z ekranem i kamerą na tylną szybę. Co prawda nie znajdziemy tu przetworników od Sony, ale od Galaxy Core, odpowiednio GC2093 i GC2053, ale bez wstydu, one też dają radę i też mają opcję HDR. Za to cena to jedyne 459 zł, a w tej cenie dostajesz wbudowany moduł Wi-Fi, obsługę z aplikacji i tryb parkingowy z ochroną akumulatora. W komplecie znajdziesz dokumentację, szpatułka do podważania plastików, długi przewód do tylnej kamery, uchwyt mocujący do szyby, przewód zasilający i zasilacz, również z jednym USB. Niech zgadnę, w dokumentacji znajdziemy też naklejki elektrostatyczne i dodatkowe naklejki. Ostatnią nowością jest S500. Propozycja dla tych, którzy chcą mieć wideorejestrator z kamerą cofania i z wielkim monitorem. Za przednim obiektywem inżynierowie 70mai umieścili przetwornik od Sony Starvis drugiej generacji IMX 675. Nagrywa w rozdzielczości 2,5K i oczywiście jest opcja HDR. W tylnej kamerce, która może pracować na zewnątrz jako kamera cofania, nie wiem jeszcze, jaki jest przetwornik, ale się dowiem i napiszę w opisie filmu. Za rozsądne 799 zł dostajesz sprzęt z trybem parkingowym, sterowaniem głosowym, wbudowanym Wi-Fi do aplikacji. A w komplecie znajdujesz zasilacz, tym razem z dwoma USB, instrukcję, szpatułkę do podważania plastików, przewód zasilający i to wszystko. Te i inne kamery są dostępne na SklepHadron.pl. Oczywiście nie musisz ich tam kupować, ale wiadomo, kupując na moim sklepie wspierasz to, co robię. Chętnie też przeczytam Twoją opinię na temat tych kamer. Także pisz śmiało w komentarzach, którą byś wybrał. Pamiętaj, wideorejestrator to nie tylko gadżet, to Twój osobisty świadek na drodze. No, chyba że nie za szybko, to już tylko świadek oskarżenia. Tak czy inaczej, ten świadek chyba uniknął inflacji i możesz go już mieć za dosłownie kilka stówek. Na dziś to wszystko. Trzymajcie się, do kolejnego filmu. Cześć!